W pewnym momencie mojego życia stwierdziłam, że nie wygląda ono na pewno tak, jakbym chciała, żeby wyglądało. Powiem szczerze, że nie chciało mi się praktycznie nic. Pracowałam na etacie, zajmowałam się domem, dzieckiem, byłam w nieudanym związku i w tym momencie postanowiłam znaleźć coś dla siebie. Sądzę, że w podobnej sytuacji było, jest i będzie mnóstwo kobiet. Czy są w stanie zrobić krok naprzód? Ja mówię, że tak. Nie jest tutaj przeszkodą wiek, miejsce, w którym mieszkasz. Po prostu musisz chcieć to zrobić. Mi bardzo, bardzo pomógł w tym właśnie sport i dyscyplina, którą zaczęłam uprawiać. Nie było na początku prosto, musiałam wszystkiego uczyć się sama. Nie było łatwo, bo wracając powiedzmy z treningów do domu słyszałam, że znowu trening, tylko i wyłącznie to się liczy. Natomiast ja na tych treningach znajdowałam wsparcie i to w grupie, i to ogólnie w samej sobie wewnątrz znalazłam siłę na to, żeby mierzyć się nie dość, że z ćwiczeniami, stawiania sobie jakichś tam poprzeczek, żeby robić coś więcej, bardziej i mocniej, ale to na pewno odbudowało mnie psychicznie. W moje ślady poszła moja córka, która ma 16 lat, więc teraz po prostu razem działamy sobie. To co, Myszko, jakie plany na weekend?
Może jakieś jedzonko?
No to co jemy w tym tygodniu? Weekendzik, burgerek, pizzuszka.
Fryteczki?
Sobotka czy niedziela?
Możemy w sobotę wieczorem, ale pod warunkiem, że na deser będą naleśniki.
No to dokręcamy szybsze cardio.
To co jemy? Jeżeli chodzi o wspólną pasję z moją mamą, na pewno te więzi zostały złączone przez wspólne spędzanie czasu na siłowni, czy to na jakichś spacerach, przy wspólnych przygotowaniach posiłków. Jesteśmy teraz takimi przyjaciółkami i mówimy sobie wszystko i wspólnie mamy większą siłę, jaką się wspieramy.
Jedziesz. Ustaw się, kontroluj brzuch i wolniuteńko w dół, wolno. Zatrzymaj. Dlaczego bikini fitness i skąd to bikini fitness w ogóle się wzięło? Wzięło się od momentu, kiedy właśnie jeździłam na te wszystkie targi, pokazy i zawody. Obserwowałam bikiniary z dołu sceny, kiedy postanowiłam właśnie, że daję sobie rok czasu na to, aby wystartować. Dlaczego bikini? Moim zdaniem jest to kwintesencja kobiecości. Te kobiety mają w sobie mega siłę, ponieważ i charakter, który muszą pokazywać na co dzień, bo tak naprawdę co widzicie na scenie, jeżeli my wychodzimy, to jest tylko po prostu wyjście. Natomiast my pracujemy na to praktycznie cały czas i cały rok. Nie jesteśmy w stanie tego zrobić tydzień, dwa czy trzy przed zawodami. Na to naprawdę trzeba pracować. Pokazujemy ciało, ale myślę, że przede wszystkim pokazujemy charakter.
Bikini fitness różni się od kulturystek, czyli fitnessu sylwetkowego, na pewno ilością mięśni, które mają kobiety, czyli tak, bikiniary są to kobiety, które mają mniejszą masę mięśniową, nie są tak ostro docięte, odwodnione przed zawodami, nie mają uwidocznionych żyłek, tak zwanej waskularyzacji. Natomiast w kulturystyce te mięśnie są już bardzo widoczne, rozbudowane. Ogólnie no jest to taka <laughs> bardziej hardkorowa już kategoria. Natomiast bikini fitness jest to kategoria dla kobiet, które żyją sportowo, odżywiają się dobrze, stawiają na trening siłowy. Także myślę, że dla chcącego nic trudnego i że przy wkładzie pracy każda z nas może to zrobić. Świat kręci się między pracą zarobkową, no u mnie w moim przypadku córką, która jest najważniejsza, cardio, robieniem posiłków, planowaniem tego wszystkiego, no i oczywiście najprzyjemniejsza kwestia, wyjazdy na zawody. Jeżeli chodzi o nasze wspólne starty, moje i mojej córki, bardzo mnie to cieszy. W tym roku startujemy po raz pierwszy razem na scenie. Podczas naszej zajawki i zawodów, w których de facto będziemy teraz już razem startować, jest szansa na rywalizację między nami, czyli między matką i córką. Natomiast będzie to tylko i wyłącznie zdrowa i sportowa rywalizacja, więc bardzo tutaj my się wspieramy. Jedna drugiej pomaga i ukierunkowuje, co zrobić lepiej i bardziej, więc na pewno będzie to dla nas mega doświadczenie.
Cieszę się, że moja mama zajawiła mnie w tym sporcie i od małego zachęcała mnie do aktywności, bo teraz po prostu widzę, że jest to dla mnie dużym plusem. Dla mnie bikini fitness jest na pewno nowym doświadczeniem, którego bardzo chcę spróbować. Od małego przyglądałam się temu, jak to wygląda i podoba mi się to i mam ochotę tego doświadczyć na swojej skórze. Jestem wdzięczna najbardziej mojej mamie, jest moim największym wsparciem, motywatorką i autorytetem, to na pewno.
Staram się przekazać, że kobieta powinna mieć coś swojego, swoją pasję. Niekoniecznie musi to być tak jak ja wykonuję akurat ten sport. Może to być zupełnie cokolwiek innego, co daje im radość, odskocznie i co jest tylko i wyłącznie ich. One muszą mieć po prostu coś swojego, nie tylko dom, praca, dzieci. Muszą mieć po prostu coś, do czego będą chętnie wracać i co będą chętnie powtarzać po prostu z dnia na dzień, co stanie się ich pasją.